Dopisały zespoły, dopisała publiczność, nie dopisała pogoda. Bywa, któż jednak martwi się takimi detalami, gdy ze sceny emanuje zamknięta w muzyce energia.
Strach było trochę szybciej się po scenie przemieszczać, bo tam naprawdę woda pływała. Dobrze, że mam bezprzewodowy sprzęt, bo bym się w ogóle bał o życie. No i no tak technicznie było naprawdę ciężko.
Nie mogliśmy pobiegać, poskakać tak, jak zazwyczaj to robimy, bo się po prostu baliśmy, że któryś z nas się poślizgnie i wywróci.
Wszystko było mokre, struny mokre, ale wiesz, no przyszło tyle ludzi w taką pogodę, że no, trzeba było po prostu dać z siebie wszystko.
W końcu prawdziwy punk nie martwi się pogodą. W ramach drugiego dnia inauguracji 56. września Jeleniogórskiego wystąpiły również zaprzyjaźnione zespoły zaproszone na obchody dwudziestolecia Jeleniogórskiej Kapeli, Ragafaja, Koniec Świata oraz legenda rodzimej sceny punk rockowej Smalec, czyli Mirosław Malec wraz z zespołem Gaga Zielone Żabki. Nie zabrakło więc takich klasyków jak Numerek w krzaczkach lub programowe Olewaj System. Później był czas na wspomnienia.
Oni zaczynali od tego, że siadali w malucha i jechali w Polskę. No to jest po prostu i w środowisku mówiono właśnie, dawano przykład Leniwca jako właśnie takiej zdeterminowanej kapeli, która po prostu w każdych warunkach potrafi zagrać i dojechać. I właśnie tej determinacji życzę dalej.
W dzieciństwie kochałem tą kapelę, chodziliśmy na pierwsze koncerty właśnie z kolegą tu gitarzystą Mazuratorem właśnie na Leniwca. W tym ja się zakochałem. Byliśmy kiedyś starymi punkrockowcami jeszcze, zanim przeszliśmy w inne klimaty.
Nie zabrakło podarunków, jednak obdarowujący prezent trzymali w tajemnicy do samego końca.
Nie powiem jaki, ale prezent czy szczególne materialne podziękowanie Leniwcowi mamy przygotowane.
Ostatni występ należał do wschodzącej gwiazdy polskiej sceny Dawida Podsiadło, który przedstawił jeleniogórskiej publiczności materiał z pokrytej trzykrotnie platyną płyty Comfort and Happiness.
Jakby ostatni akcent drugiego dnia inauguracji Września Jeleniogórskiego, Dawid Podsiadło, laureat trzech nagród Fryderyka. Muzyka taka bardzo i ambitna z jednej strony, ale bardzo modna w tej chwili, bo ta muzyka elektroniczna zmieszana z muzyką rockową.
Obecnie wokalista tworzy nowy materiał z zespołem Curly Hairs, choć przeprowadzenie wywiadu było niemożliwe, udało nam się ustalić, że album ma być ostrzejszy i bardziej agresywny od debiutanckiego.